Hej drodzy akwaryści, witam w ten sobotni poranek. Moi drodzy, ten film mam y, zamiar nakręcić y, w pewnym celu, w celu podzielenia się swoją opinią na temat filtra H W sześćset dwa B. Ja takowy filtr od paru miesięcy posiadam i jestem z niego bardzo zadowolony. Y, co skłoniło mnie do nakręcenia tego filmu? Dlaczego chcę o tym filtrze coś nie, nie coś powiedzieć? Ponieważ parokrotnie spotkałem się już na y, forach różnego typu z zapytaniami potencjalnych nabywców tego filtra, jaki ten filtr jest, jak się sprawuje w akwarium, do jakiego litrażu się nadaje, y, czy spełnia należycie swoją rolę, czy też nie. I y, posiadacze tego filtra, bądź co gorsza ci, którzy go na oczy nie widzieli, tylko czytali różne opinie, udzielają porad takiemu potencjalnemu nabywcy i te porady wyglądają mniej więcej tak. Nie, nie bierz tego filtra, on się do niczego nie nadaje, ponieważ się bardzo szybko zapycha i trzeba go co chwilę czyścić. Z drugiej strony mamy y, zupełnie inną poradę tego typu, że filtr jest świetny, znakomicie spełnia swoją rolę, y, krystalizuje wodę znakomicie, tylko go brać, bo jest y, nie dość, że dobry, to jeszcze stosunkowo tani. Więc cóż, ja bym przychylił się do tej drugiej opinii. Brać i niech działa. U mnie, jak wiecie, ten filtr działa w akwarium trzydziestodwulitrowym. Akwarium, które jest dość konkretnie obsadzone roślinnością. Akwarium, które nie jest przerybione, więc z czyszczeniem wody nie ma zbytnich problemów. Co do tego zapychania. Ja czegoś takiego nie zauważyłem. U mnie w tym filtrze są dwa oryginalne wkłady, dwie gąbki o tej najmniejszej i największej grubości. Cóż jeszcze? W tym filtrze jeszcze mam włożoną włókninę oryginalną, jaka była w zestawie. Oprócz tego są jeszcze takie kule włókninowe marki Sera. To się nazywa chyba Crystal Water czy coś, coś ten deseń. Nie wiem, jak ktoś będzie chciał, sobie to znajdzie bez problemu na YouTubie czy Facebooku. Te kule mają na celu absorbowanie najmniejszych zanieczyszczeń z wody, no i wywiązują się z tego zadania świetnie. Oprócz tych kul tam jeszcze mam włożoną y, watę filtracyjną oraz na samym dnie jest y, ceramika i y, drobna warstwa w pończosze węgla aktywnego. Więc ten filtr tych mediów troszkę u mnie ma.
Działa ten filtr, moi drodzy, już od ponad miesiąca u mnie bez czyszczenia. Działa na pół gwizdka i zobaczcie, jak ładnie rusza taflą wody. Nie ma żadnych problemów z tym, że on się zapycha. U mnie się nie zapycha. Nie wiem, jakby to było u kogoś, kto ma akwarium ciut większe, ma akwarium przerybione. No, pewnie by było inaczej. Ale jak ktoś na forum zadaje pytanie, że ten filtr będzie dobry dla akwarium z bojownikiem albo z nanorybkami, no to ja odpowiem tak, będzie dobry i ci nie będzie się zapychać, no bo sama logika wskazuje, że ty, człowieku, do akwarium trzydziestolitrowego nie napchasz tych nanorybek z dwadzieścia sztuk. Tak, nie będziesz mieć do tego jeszcze na dnie, nie wiem, dziesięciu kirysków. No sama logika wskazuje, to jest mały filtr do małych, nieprzerobionych akwariów i tam spełni swoją rolę należycie. Jeżeli chodzi o jego pracę, jest niesłyszalny. Wiadomo, jest troszkę upierdliwy, jak tutaj ludzie o tym piszą, mający ten filtr jest troszkę upierdliwy, jeżeli chodzi o odpowietrzenie go. To nie jest trudne zadanie. Trzeba tym filtrem trochę pomajtać, przede wszystkim nalać do niego dużo wody, trochę nim pomajtać, żeby te powietrze z niego wyleciało. No i gdy już te powietrze z niego wyleci, filtr jest całkowicie bezgłośny. Pad Mini to był przy nim traktor, nie wiem, co, co jeszcze miałem, kaskadę F Z jeden Aquela, no też głośno chodziła. Ten filtr jest niesłyszalny. Raz jeszcze powiem, ja ten filtr w zupełności w stu procentach do małych, nieprzerobionych zbiorników jak najbardziej polecam. Spełni on tam swoją rolę i nie będziecie mieli problemów z cotygodniowym, z co dwutygodniowym czyszczeniem filtra, bo tego nie będziecie musieli robić. Zapomnijcie o tym na dość długi czas. Więc ja ten filtr polecam do małych akwariów. On w zupełności się nada i nie będziecie mieli żadnych problemów z zapychaniem. Pozdrawiam serdecznie i wszystkiego dobrego. Hej.